Siema, z tej strony Bardon i witam was w kolejnym odcinku serii Rise of the Berk. Dokładnie, dzisiaj będziemy kontynuować tą serię i dzisiaj zobaczymy, co dzisiaj nas dalej spotka. Bo to jest dopiero teraz druga część i wybaczcie, że tak od długiego czasu nie było mojego odcinku, były problemy techniczne oraz nie miałem czasu, ale teraz mi się udało znaleźć. I teraz więc zobaczmy, co mamy nowego. Jak widzicie, już mamy odblokowaną śnieżynkę, czyli białą furię. A dzisiaj będziemy naszym zadaniem odblokowanie dzieci Szczerbatka i Śnieżynki. Ale musimy jeszcze mieć trochę wikingów, żeby odblokować. Ale najpierw sobie otwórzmy paczkę kart i zobaczmy, co z niej wyjdzie. Ulepszenia. Ryby. O, i jest nowa paczka kart z kostiumami. Lewy Majota, szybki szpic, sztuka mięs, następny szybki szpic. Same szybkie szpice oraz... No dobra, no więc otwierajmy i może stój dla jakiegoś ze smoków nam wydropi. I uwaga, no to 3, 2, 1, pyk. O, co nam my mamy? Aha. Lepsze to niż nic. Nie pamiętam tego gatunku smoka, ale na razie go schowamy do hangaru. O, możemy kupić sobie Uereta i on będzie, jak widzę, wymieniał złoto. No i trzeba będzie tutaj zebrać mnóstwo kruszcu. Ale na razie nie wiadomo, jak je zdobyć. Tak czy inaczej zajmijmy się ulepszaniem i potem zdobędziemy może właśnie małe smoczki. No to stawiamy. My możemy sobie na to pozwolić. Oczywiście, bo nas stać. Duże sobie zakupy tutaj porobiłem. <laughs> Ulepszymy sobie najpierw.
No i postawmy sobie następny tak coś, co nam da. No i teraz taki wiatrak, który nam da ponad 12 wikingów. To chyba już będziemy mogli ich odblokować. Tak? Tak, już możemy ich. Ale szybko. Oj, mam dom bliźniaków, mieczyka i szpadki. Więc trzeba tutaj... O, i jeszcze tutaj mamy odblokowane. Ulepszymy sobie smoczą arenę. Coraz lepiej. O, i możemy sobie odblokować most. I mamy nową ziemię. Dragon Kell Cliff. Ciekawe. O, i jeszcze tutaj znowu możemy ulepszyć. Ciekawe. Uj, teraz 100 tysięcy ryb możemy mieć. U. A teraz zajmijmy się małymi smoczkami. Pierwszego mamy. Drugiego. Mam nadzieję, że pieniędzy mi starczy na nich. Zobaczmy, ile kosztują. Ło! 14 tysięcy. Ale wystarczy nam. No to jedziemy. I mamy pierwszego. Ale słodki. I od razu go przynosimy tutaj. I od razu kupujemy następnego. Widać, że... I ostatni. A jeżeli chcecie następny odcinek, jak wytrzeszczyć smoka, jakiejkolwiek gierki, to zostawcie pod odcinkiem 5 łapek w górę, to się postaram, żeby pojutrze powstał kolejny odcinek. I nie zapomnijcie o subskrypcji oraz dzwoneczku, żeby nie przegapić. A teraz ulepszymy tutaj małe smoczki. Sporo nas pieniędzy to kosztowało całkiem, ale to nic wielkiego.
Więc sobie ulepszamy. Na razie przerwijmy i zobaczcie, jak urośli. To jest mój ulubiony z tych małych smoczków, Śnieżynka i Szczerbatka. A teraz zajmiemy się następnym. A wasz, który jest ulubiony? Napiszcie może w komentarzach. O, i zaraz, jak sobie ulepszymy ich na ten sam level, to zobaczymy, jakie im takie stroje można malowania kupić. I o ile możemy. No i trzeci. Sobie ulepszajmy. Sorry, że teraz się nie odzywałem. Znowu się zadumałem. XD. No i pięknie. No i co byśmy jeszcze tutaj mogli zrobić? Bo ten odcinek też nie będzie taki długi, bo na razie to ja nie będę robił na razie takich długich odcinków. Ale z czasem to będę robił dłuższe. Więc trochę usuniemy sobie tutaj drzew. No i co by zrobić? Zobaczmy. Co trzeba, żeby to ulepszyć? 5 smoków na 24. To wygląda na to, że musimy jeszcze kontynuować trochę ulepszanie. Dobra. Teraz za śnieżynkę się weźmiemy. Tego smoka ja akurat nie znam, ale się dowiem niedługo, bo tworzę smoczą księgę. I na pewno tam postanowiłem zapisać sobie ten gatunek smoka. A teraz za szczerbatka się bierzemy. Zmiennoskrzydły. Tego akurat też nie znam. Tego znam, tylko że nie pamiętam, jak się on nazywa i będę musiał zerknąć do swojej smoczej księgi. O, drzewo kos. O, i ulepszamy arenę. I szósty level.
Jakaś oferta, ale dla nas i co by zrobić? I tak pod koniec odcinka to sobie jeszcze właśnie postawimy te domki, zobaczymy, co odblokujemy. I to będzie na dzisiaj wszystko. Tutaj następne i zobaczmy, co odblokujemy. Nowy most na nowy teren, świetnie. Sobie poulepszamy. Ale się zmieniło. Teraz będziemy mieli jeszcze więcej drewna. Sobie kupmy drewno, bo to przecież po coś jest w końcu. I sobie to uleczmy. Oj właśnie, kupmy jeszcze sobie tak to pod koniec odcinka Wyma i Jota. Trochę trzeba poczekać. <clears throat> Coś się ścięło chyba. Co jest? No to chyba coś się nam niestety zbugowało. No to możliwe, że już teraz będziemy kończyć. Więc ja dziękuję za oglądanie. Pilnujcie się w domach, nie wychodźcie, tylko zostańcie, bo nadal grasuje tam wstrętny koronawirus. Więc trzymajcie się, do następnego odcinku. Cześć!